Od dwa tysiące jedenastego roku używam telefonów z Androidem. W zasadzie jak większość moich znajomych, ale zawsze, zawsze znalazł się ten typ, który miał iPhone'a i mówił, że one są niezawodne, takie, takie szybkie, ładne i w ogóle, a te Androidy to wolny i tani syf. Nawet stary iPhone zawsze jest lepszy niż nowy flagowiec z Androidem, który od razu zamula, bla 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 bla. Czas najwyższy to sprawdzić. Ja nazywam się Paweł Kuzia i właśnie kupiłem iPhone'a. Wybór padł na iPhone'a S E pierwszej generacji i nie był to wybór przypadkowy. Od premiery piątki uważałem, że design S E to szczyt tego, co można osiągnąć w kwestii designu smartfona. Opinię tę podtrzymuję do dziś. Do tego jest to urządzenie wciąż wspierane aktualizacjami, a jesienią razem z resztą floty komórek Apple dostanie aktualizację do systemu iOS czternaście. iPhone S E ma podzespoły iPhone'a sześć S zamknięte w obudowie iPhone'a pięć i pięć S. Zdaniem niektórych miłośników produktów z nadgryzionym jabłkiem, nawet te starsze urządzenia są piekielnie wydajne, nie ubijają apek w tle i po całym dniu można wrócić i dokończyć komentarz na Facebooku zaczęty rano. A jak jest w praktyce? Na pewno nie jestem rozczarowany płynnością działania urządzenia. Wszystkie animacje, przezroczystości i rozmycia sprawnie maskują czas ładowania funkcji, będąc jednocześnie przyjemnymi dla oka. Wizualna strona interfejsu zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Poza pojedynczymi momentami nie miałem do tej pory możliwości dłuższego potestowania iOS-a i dla androidziarza z wieloletnim stażem to coś zupełnie nowego, egzotycznego i pociągającego. Jeżeli chodzi o niezawodność, o której fanatycy iPhone'ów nie przestają piać, to nie jest już tak różowo. Telefon przyszedł do mnie z iOS jedenaście i poinformował o dostępności aktualizacji. Jako że akurat pracowaliśmy z Szymonem nad filmem, a on jest dość doświadczony w konsumpcji jabłek, poprosiłem, by pokazał mi, gdzie muszę kliknąć, by zaktualizować system operacyjny. Sama aktualizacja przebiegła bezproblemowo, natomiast po niej zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Zafascynowany nową zabawką pisałem wiadomości, zmieniałem ustawienia, no nie wypuszczałem telefonu z rąk, dopóki nie zaczął mnie parzyć, a bateria topnieć w zastraszającym tempie. Do tego stopnia, że wyprawa do paczkomatu sto metrów obok mojego mieszkania pożarła około piętnaście procent energii i to tylko słuchając muzyki. Pogooglałem, poczytałem i jak przystało na androidziarza uruchomiłem telefon w trybie recovery. Za pomocą iTunes zainstalowałem aktualizację ponownie. Najwyraźniej podczas instalacji jej prosto z telefonu coś poszło nie tak. Oczywiście stanowisko Apple jest takie, że nigdy się to nie przydarzyło. W razie gdybyście mieli podobne problemy, link z tutorialem zostawiam w opisie.
Po tej przygodzie sytuacja się uspokoiła, oparzenia na palcach zagoiły i telefon zaczął mi się coraz bardziej podobać. Najbardziej zastanawiało mnie, jak będę sobie radził na czterocalowym ekranie po przesiadce z OnePlusa sześć. Jak na dzisiejsze standardy iPhone S E pierwszej generacji jest wręcz mikroskopijny. Co się okazuje? Że jednak można używać smartfona jedną ręką. Kto by pomyślał? I sięgać kciukiem do każdego punktu na ekranie. Pisanie na klawiaturze sprawia mi za to jeszcze problemy. Ciągle przełączam się między SwiftKeyem, Gboardem i domyślną klawiaturą. Piszę w poziomie, w pionie dwoma rękoma, w pionie jedną ręką, w pionie swipując. Szukam najlepszego rozwiązania. Oglądanie filmów nie jest najprzyjemniejszą czynnością na takim maleństwie, ale da się do tego przyzwyczaić. Na opinię o baterii jeszcze za wcześnie, bo obecny sposób wykorzystania, czyli ciągłe instalowanie i usuwanie aplikacji, grzebanie w ustawieniach, pobieranie biblioteki na Tidalu, jednocześnie słuchając podcastów na słuchawkach Bluetooth i tak dalej, nie jest najbardziej miarodajne. Mogłoby doprowadzić do rozładowania większości telefonów w ciągu dnia, a tak malutkiego nawet dwa razy. iPhone S E tej generacji czempionem wydajności pracy na baterii raczej się nie okaże, ale mam nadzieję, że przez dzień normalnego użycia przeprowadzi mnie bez problemu. Tak więc pierwsze chwile z iPhone'em S E dają nadzieję, że mój pierwszy telefon od Apple nie okaże się rozczarowaniem. Upewniają mnie jednak w przekonaniu, że opinie fanboyów żadnej ze stron nie są dobrym wyznacznikiem czegokolwiek. Aplikacje z ramu wypadają szybko i wcale mnie to nie dziwi, bo dwa gigabajty to nie jest ilość, która w dwa tysiące dwudziestym roku mogłaby pozwolić na przełączanie między dziesiątkami apek. W zasadzie to grając w Cut the Rope nie mogłem nawet odpowiedzieć na wiadomość na Messengerze, bo gra się wyłączała podczas mojej nieobecności. Nie ma w tym nic dziwnego, ani przekreślającego ten telefon. Ma on w końcu już cztery lata, a wersja sześćdziesiąt cztery gigabajty na rynku wtórnym kosztuje skromne pięćset złotych. Za taką cenę po stronie androidowej spodziewać się można dużo gorszej wydajności. To tyle moich pierwszych wrażeń z użytkowania mojego pierwszego iPhone'a. Żeby nie przegapić pełnej recenzji tego iOS-owego maleństwa, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, a jeśli Android jest wam bliższy, to sprawdźcie, jak sprawdzają się OnePlus sześć i BlackBerry Key dwa. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia!